11 luty 87. Wasulo, to ja, Jezus Chrystus. Córko, twoje cierpienia staną się moimi, a moje cierpienia będą twoimi. Podzielisz wszystko, co ja mam, nawet moje cierpienia. Będę blisko ciebie, żeby cię pocieszyć, gdy będziesz mnie potrzebować. Jednak ja chcę zostać pocieszony za moje cierpienie. Jezu, Ty naprawdę nie potrzebujesz nikogo, a już w ogóle ja nie jestem Ci potrzebna. Nie, nie potrzebuję nikogo. Wystarczam sam sobie. Ale czyż ja nie dzielę z Tobą wszystkiego, co posiadam? Ja jestem Twoim Zbawcą, tym, który Cię uzdrawia. Czułam Go obecnego, jak głaskał moją głowę. Powiedziałam Mu, że moja dusza tęskni za Nim, a On mnie pocieszył, mówiąc, że jak tylko dokona swego dzieła, przyjdzie mnie wyzwolić. Ja jestem Twoim Zbawcą, tym, który Cię uzdrawia, Twoim Ojcem, małżonkiem. Jestem Twoim Bogiem, który nigdy Cię nie opuści. Wieczorem czekaliśmy na gości z kolacją. Miałam w rękach 6 szklanek, które chciałam zanieść na pierwsze piętro. Naprzeciw schodów, na pierwszym poziomie dostrzegłam nagle przede mną wielki ciemny krzyż z ukrzyżowanym Jezusem, który jęczał w agonii. Był umęczony i cały zalany krwią. Czy powinnam przejść obok? Nie wiedziałam, co zrobić. Usłyszałam Jezusa, który wołał: o, pomóż mi, Wasulo, podejdź do mnie. Postawiłam szklanki na stole i pobiegłam po mój zeszyt. Jezus napisał: Moja agonia jest wielka, moje cierpienia są niezliczone. Czy nie pomożesz temu, który umarł dla ciebie? Jestem przybity do krzyża i nie mogę przyjść do ciebie. Zatem zbliż się. Pragnę, żebyś była bliżej mnie. Wasulo, jak ja was wszystkich kocham, ulecz moje dzieci, przywołaj je, doprowadź je do miłowania mnie. Bądź błogosławiona, bądź blisko mnie, kocham cię. Byłam wstrząśnięta wszystkim, co właśnie się wydarzyło w czasie kilku sekund. Zauważyłam, że byłam zlana potem. Wasulo, ja, Jezus, cierpię, Ty w pełni rozpoznałaś mój krzyż i mnie na krzyżu. Pragnę, abyś odczuła moją agonię. Cierp ze mną, córko, żyj dla mnie, a ja dam Ci odczuć moje przeszyte serce.